Witam Was bardzo serdecznie, moje kochane skarby, w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejną porcją nowości kosmetycznych, które pojawiły się w maju w drogerii Rossmann, no ale oczywiście ja je zakupiłem teraz. Mam troszeczkę kolejnej dawki produktów Wam do zaprezentowania, kolejną dawkę produktów Wam do zaprezentowania, które zdecydowanie uważam, że są warte zainteresowania i warte swojej ceny ze względu na składy. Ale jak będą mi się sprawdzały w mojej pielęgnacji, nagram Wam taki zbiorczy filmik niebawem na kanał, jaki tylko te kosmetyki jeszcze przetestuję, ponieważ kosmetyki z poprzednich zakupów już testuję, więc po prostu nie będę nagrywał dziesięciu filmów, tylko nagram jeden filmik zbiorczy z przetestowanymi przeze mnie kosmetykami z Rossmanna, jak one mi się sprawdzają w pielęgnacji. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, serdecznie Was zapraszam do oglądania dalej. Pierwszy produkt, który zakupiłem, jest to marka Trust My Sister, szampon do włosów w piance, włosy średnio porowate. Mamy tutaj wyciąg z alg, mamy tutaj wyciąg z hibiskusa. Dopasowany do potrzeb włosów o średniej porowatości, działa nawilżająco, poprawia ich kondycję oraz zapewnia skuteczną ochronę. I mamy tutaj poziom, pier-, poziom drugi. Nie wiem, o co chodzi im tutaj z tymi poziomami, ale no zobaczymy, jak on mi się sprawdzi w pielęgnacji. Ja mam włosy średnioporowate, mam włosy raz rozjaśniane i wielokrotnie przyciemniane. I moje włosy z niskoporowatych są włosami średnioporowatymi. I zobaczymy, jak taki szampon w formie pianki do mycia włosów mi się sprawdzi. Czy będzie domywał skórę głowy, czy nie będzie obciążał moich włosów. Zapłaciłem za niego coś około dwudziestu sześciu złotych albo trzydziestu złotych. Na pewno coś powyżej dwudziestu złotych za te szampony w piance trzeba w Rossmannie zapłacić. Także ja ten produkt przetestuję i Wam wyrażę moje zdanie na jego temat za jakiś czas we filmiku zbiorczym z Rossmannem. Następne produkty, które zakupiłem, są to trzy produkty z linii Bebio od Ewy Chodakowskiej. Ponieważ bardzo zachwalaliście u mnie w komentarzach tonik do twarzy z tej linii, to też go zakupiłem, ale pomiędzy innymi też zakupiłem inne produkty. Jest to Bebio Ewa Chodakowska, nawilżający naturalny krem do twarzy na dzień i na noc, biała herbata, orchidea i witamina E. Produkt prezentuje się w taki oto sposób. Jest to krem, który ma wykazywać właściwości intensywnie nawilżające, regenerujące, odbudowujące barierę lipidową. I mamy tutaj również działanie przeciwzmarszczkowe. dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. Mamy tutaj potężny antyoksydant, jakim jest biała herbata. Mamy ekstrakt z orchidei, orchidei, przepraszam za przejęzyczenie się. Mamy masło shea, olej ze słodkich migdałów, olej arganowy, sok z liści aloesu, tokoferol, witaminę E. Także jak najbardziej ja ten krem przetestuję. Tutaj producent podkreśla, że jest to krem do stosowania zarówno na dzień, jak i na noc. Zobaczymy, jak on mi się sprawdzi zarówno w dziennej pielęgnacji i w nocnej i dam Wam z całą pewnością znać. Zapłaciłem za ten krem coś około piętnastu złotych w Rossmannie.
I kupiłem zachwalany przez Was w komentarzach na test tonik z Bebio od Ewy Chodakowskiej, nawilżająco odżywczy, opuncja figowa, młody jęczmień i kwas hialuronowy. Prezentuje się w taki oto sposób. I też zapłaciłem w promocji coś za niego w około piętnaście czy szesnaście złotych, bo ja kupowałem te produkty w promocji, z tego co pamiętam. Skład jest cudowny. Mamy tutaj wodę, glicerynę, wyciąg z opuncji figowej, hialuronian sodu w składzie, także jak najbardziej ekstrakt z młodego jęczmienia, mamy wyciąg z aloesu, nośnik przenikania, regulatory P H i tylko i wyłącznie tyle. pięćdziesiąt pięć procent opakowania pochodzi z recyklingu, sześć miesięcy po otwarciu ten produkt jest ważny. Ten tonik był zachwalany u mnie w komentarzach, że jest przegenialnie nawilżający, również u mojej przyjaciółki Justyny z kanału Natural Cosmetic Reviews. Widziałem też komentarze, jak ona nagrywała film o Bebio, że bardzo był zachwalany ten tonik pod kątem nawilżenia skóry. Także zobaczymy, jak ten tonik mi się sprawdzi. Dam Wam znać, czy on jest takim fajnym, fantastycznym cudem nawilżenia. Ostatni produkt z Bebio, który zakupiłem, jest to odżywczo wygładzający krem pod oczy. Bzik na punkcie pielęgnacji skóry wokół oczu, no i nowy kremik musiał wlecieć do koszyka. Również opuncja figowa, młody jęczmień i kwas hialuronowy. W kartoniku, kartonik prezentuje się w taki oto sposób. Składniki aktywne są takie same jak w przypadku toniku, czyli tutaj mamy również opuncję figową, młodego jęczmienia, aloes, witaminę E, kwas hialuronowy, czyli mamy emolienty, humektanty, mamy tutaj równowagę zachowaną. Krem pod oczy prezentuje się w taki oto sposób. No powiem Wam, że ta tubeczka jest nawet bardzo ładna. Będzie taka minimalistyczna, jest taka minimalistyczna, fajnie będzie się prezentowała w toaletce, na toaletce. Także ten krem pod oczy przetestuję i również Wam wyrażę moje zdanie na jego temat za jakiś czas. Kończę obecnie ten krem pod oczy z Only Bio, także no on jest genialny, on jest fantastyczny w każdym calu. No ale zobaczymy, jak ten krem od Bebio będzie się sprawdzać. Następne produkty są nowościami w Rossmannie, ale one już wcześniej były w Hebe i ja już je testowałem w chwili, kiedy kupiłem je w Hebe zdecydowanie wcześniej, ale teraz są w Rossmannie, są to peelingi i maski od Lirene, prezentują się w taki oto sposób, kosztują coś około trzech złotych. Jest tutaj nawilżająca kremowa maska owocowe smoothie, maska glinkowa ogórkowa lemoniada, peeling enzymatyczny, tropikalny shake. Jak najbardziej polecam Wam w pełni te produkty. Genialnie nawilżają, oczyszczają, złuszczają w przypadku tego peelingu, mówię o tym peelingu. Fantastyczne kosmetyki, które już testowałem, ponieważ były one jako nowość wcześniej w Hebe, teraz są też w, w, w Rossmannie, jeju, ale się dzisiaj e, zacinam. Więc one generalnie rzecz biorąc też są teraz w Rossmannie, także no ja Wam je zdecydowanie rekomenduję.
Następny produkt, który zakupiłem, wow, Tołpie po raz kolejny coś wyszło. Balsamy do ust z nowej linii Tołpa, e, Urban Garden. Mają przegenialne składy, szkoda, że nie zrobili jak na złość smaku kokosowego. No ale takie jest życie, to się zdecydowałem na wersję arbuzową. Nawilżający balsam do ust z naturalnymi masłami i olejami. dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego, smak arbuza. Prezentuje się w taki oto sposób. Za tydzień myślę, że rozpocznę test tego produktu. Na razie jestem zakochany w Sweet Lipsie od Bielendy kokosowej, pomadce ochronnej. No ale te balsamy mnie zd-, zaintrygowały zdecydowanie ze względu na skład, także jak najbardziej tą wersję arbuzową zakupiłem i będę testować. Następny produkt, który zakupiłem, jest to Mysterium Rosną Włosy. Stymulujący serum wegańskie, piękne włosy, dużo włosów, produkt bez płukiwania, czyli wcierka do skóry głowy. Produkt prezentuje się w taki oto sposób, kartonik się prezentuje w taki oto sposób, a produkt po wyjęciu z opakowania prezentuje się w taki oto sposób. Jest on w sprayu? Tak. Mamy opakowanie z atomizerem. Wow. Prezentuje się w taki oto sposób. Skład jest przecudowny tego serum. Jeżeli chodzi o skład, to jak najbardziej nie mam tutaj jakichkolwiek zastrzeżeń. Także zobaczymy, jak on mi się sprawdzi. Ja nie mam problemów z wypadaniem włosów. Mi włosy nie wypadają, ale robię wszystko, żeby rosły szybciej. Zdecydowanie i powoli mi to wychodzi. Także zobaczymy, jak to serum mi się sprawdzi zdecydowanie. Następny produkt, który zakupiłem, jest to Ziaja pianka oczyszczająca do skóry suchej i podrażnionej w Rossmannie. Zapłaciłem za tą piankę dwanaście złotych. Jest to już ta wersja z nowym składem. Nie mamy tutaj donoru formaldehydu, nie mamy tutaj parabenów, nie mamy tutaj mikroplastiku, nie mamy tutaj S L S-u, mamy bardzo delikatne substancje myjące, składniki łagodzące, także jak najbardziej nawet rzeknę, że ta pianka do mycia twarzy będzie odpowiednia dla każdego typu skóry. Także jak najbardziej w Rossmannie upolowałem taką piankę do mycia twarzy. Ostatni produkt z nowości kosmetycznych, który upolowałem, jest to Yope. Drzewo sandałowe, szafran i patchouli, naturalny, regenerujący żel pod prysznic, dziewięćdziesiąt siedem procent składników pochodzenia naturalnego. Prezentuje się w taki oto sposób. Szczerze powiedziawszy Wam powiem, że było wiele wariantów zapachowych, ale ten zdecydowanie jakoś bardziej do mnie przemówił. Szkoda, że nie było kokosa. Ale zobaczymy teraz na wizji, jak on pachnie, bo ja go nie wąchałem w Rossmannie. No w kosmetyków się zdecydowanie w drogeriach nie otwiera i się nie wącha. No chyba że są testery zdecydowanie. I odradzam Wam otwieranie kosmetyków w drogerii i wąchanie, ponieważ od otwarcia leci data przydatności i ktoś już może w drogerii trafić na popsuty kosmetyk. Więc ten żel pachnie. Wow! Jak on pięknie pachnie. Wiecie, do czego ten zapach jest podobny? Jak kupowałem te drogie perfumy Tom Forda, kiedyś jeszcze jak nie zwracałem uwagi na składy, Tom Ford Soleil Neige. Do tego srebrnego perfum Tom Forda. Ja go używałem nagminnie we wiosnę zawsze i on pachnie jak Soleil Neige z Tom Forda. Wow!
Wow! Naprawdę zapach jest przecudowny. Jeżeli znacie perfum Tom Forda Soleil Neige, zdecydowanie ten żel pachnie identycznie. A kosztuje do dwudziestu złotych w Rossmannie, także on dzisiaj leci pod prysznic. Zaraz go odpalam po prostu w akcję. Także na dzisiaj to tyle. Kolejna dawka nowości kosmetycznych z Rossmanna. Jeżeli Wam się filmik podobał, proszę o zostawienie łapki w górę. Dziękuję Wam serdecznie. Do następnego. Buziaczek wielki. Hej!